Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kochani, zobaczcie. Pan Jezus ukazuje nam swoje serce płonące miłością. Na ręku podaje swoje serce, jakby mówił: weź moje serce i zanieś je ludziom. Weź moje serce i ukaż wszystkim moją miłość. Zanieś moją miłość wszystkim ludziom. To jest zadanie dla każdego z nas. Posłuchajcie. W ostatnich czasach dzieci ludu wybranego, chrześcijanie, zbłąkali się, zeszli z prostej drogi zbawienia, dali się uwieść, uprowadzić w ciężką, opłakaną niewolę grzechu, w niewolę szatana. Pan widzialnie odkrywa swe serce i tymże, co niegdyś przez Izajasza proroka odzywa się głosem: wracajcie, przestępcy, do serca. Powrót do miłości Boga, oto jedyny cel nabożeństwa do Najświętszego, Najsłodszego Serca Pana Jezusa. W szczególności zaś cel tego nabożeństwa jest następny. Abyśmy coraz bardziej poznawali nieskończoną miłość serca ukochanego Zbawiciela, jaką nam we wszystkich dziełach swoich, a nade wszystko w sakramencie ołtarza objawia, gdzie zamieszkał z nami i chce przebywać aż do skończenia wieków. Wedle wyrazów świętego Augustyna, ten tylko nie miłuje Boga, kto go nie zna. Wysilać się przeto mamy na poznanie Boga naszego, abyśmy Go coraz bardziej miłowali, miłość za miłość, choć w cząstce oddając. Abyśmy wynagradzać się starali wzgardy i zniewagi, jakie znosił słodki Jezus w czasie widzialnego życia na ziemi, a nade wszystko te zniewagi i oziębłość, które teraz w sakramencie ponosi nie tylko od niewiernych i heretyków, zaprzeczających prawdziwej bytności Boga w sakramencie, nie tylko od złych chrześcijan, gnijących w błocie grzechów i odwracających swe oczy i serce od chleba aniołów, ale co gorsza jeszcze od tych, którzy ozięble, niegodnie lub świętokradzko do stołu pańskiego przystępują.
Błagać przeto mamy Boga przez serce Jezusowe, aby nam przysposobił prawych czcicieli wedle serca swego. Powiedział Pan Jezus w Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział siedemnasty, werset czterdziesty dziewiąty. Ogień przyszedłem puścić na ziemię i czegóż żądam? Tylko aby był zapalon. Trzecim przeto celem tego nabożeństwa jest, aby przez serce Jezusowe dla wszystkich z równą miłością wydane, jednakim ogniem płonące, rozpłomienić serca wiernych, puścić ogień miłości Boga, miłości bratniej po całej ziemi, aby między wszystkimi jeden duch miłości i zgody, jedno zapanowało serce, aby wyrwać najtwardsze serca grzeszników z przepaści zbrodni i niegodziwości, zmiękczyć je i skruszyć, aby każdy z nich mógł powtórzyć z psalmistą: stało się serce moje jak wosk stopniałe. Następnie, aby uczynić z tych serc ofiarę Bogu przez wprowadzenie do nich prawdziwego żalu i skruchy połączonej z uniżeniem w duchu wedle słów Pisma Świętego. Psalm pięćdziesiąty, werset dziewiętnasty. Ofiarą Bogu serca skruszone i upokorzone, aby oddalić wszelkie kary nieszczęścia nad nami wiszące i ściągnąć na biedną ziemię łaski i błogosławieństwa duchowne niebios, wedle wyrazów i zapewnienia samego Pana Jezusa do błogosławionej Małgorzaty Marii Alacoque wygrzeczonego. Serce moje wyleje potoki łask swoich na tych wszystkich, co mu cześć oddawać będą. Jednym wyrazem, cel tego nabożeństwa jest, aby nasze ziemskie, biedne serce podnieść, poświęcić, złożyć w Najświętszym Sercu Jezusa, gdzie jest zarazem i serce Maryi, serca wszystkich świętych pańskich, aby najdroższe serce Jezusowe było nam mieszkaniem, obroną, pociechą, życiem, błogosławieństwem, wszystkim.
Dlaczego miesiąc czerwiec poświęcony nabożeństwu do serca Jezusowego? Nie masz przedmiotu na niebie, ziemi, nawet w piekle, który by w duszy chrześcijanina nie obudzał myśli wielkiej, pożytecznej. Nie masz dnia, chwili czasu, która by dla chrześcijanina nie była drogą świętą. Na każdy dzień Księga Męczeństw, Martyrologium przedstawia nam licznych ku uczczeniu niebian każda niedziela Dniem Pana, każdy dzień Dniem Świętym w języku kościelnym się zowie, bo każdego dnia wielbimy Pana nad Pany, Boga i świętych Jego, dlaczegożby i każdy miesiąc nie miał nam przedstawiać szczególniejszego nabożeństwa? Mamy już niektóre miesiące osobliwszej czci przeznaczone. Miesiąc styczeń, rok rozpoczynający, w którym Kościół po dwakroć uroczystość Najświętszego Imienia Jezus obchodzi. Temuż najsłodszemu imieniowi najstosowniej jest poświęcony miesiąc marzec. Pobożność chrześcijan poświęca czci świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. Jest to miesiąc przejścia z zimy do wiosny, z poru ścisku i zimna i zlodowacenia do pory ciepła i życia, bo też takie przejście najlepiej wyraża czas, w którym święty Józef żył na ziemi. Czas przejścia z ciemności do światła, z zimnej śmierci do życia, ze starego przymierza do nowego, z cienia do rzeczywistości. W miłe, pogodne dni miesiąca maja cześć i uwielbienie dusz wiernych odbiera Maryja. Sama nazwa miesiąca maja jakieś cudne ma powinowactwo z mianem Maryja. Drzewa, kwiaty okryte zielenią, łąki, gaje, lasy umajone, a wszystko w pierwotnym rozkwicie, nietknięte jeszcze spiekami skwaru lata, zdaje się przedstawiać oku w całej przyrodzie uroczą dziewiczość, niepokalaność nienaruszoną. Te zdobne przedmioty, które szczególnie znamionują Maryję.
Przez Maryję wreszcie otrzymała ziemia obiecanego Mesjasza. Z jej niepokalanej krwi i ciała w sposób niepojęty nadludzki utworzyło bóstwo swoje najświętsze ciało, najdroższą krew, najsłodsze serce, czyli w niepokalanej Maryi wcieliła się boska miłość Jezusa. Miłość, która na kształt płomieni ognia goreje, której godło jest cierniem otoczone serce. Nie masz przeto czasu i miesiąca, który by trafniej wyobrażał powyższą tajemnicę wcielenia serca Pana Jezusa, który by bardziej przemawiał do serc wiernych, jak najgorętszy w roku miesiąc czerwiec, który zaraz idzie po miesiącu Maryi. W ten czas słońce najwyżej na widnokrąg wschodzi, bo też i miłość Pana Jezusa nieskończenie wszystko przewyższa. W ten czas dnie są najcieplejsze, bo miłość serca Jezusowego wszystkich serca rozgrzeć, a wszelkie samolubstwo rozproszyć, strawić powinna. W ten czas dnie są najdłuższe. Zmierzch wieczorny zdaje się stykać z brzaskiem poranku, co jest oznaką, że Pan Jezus światłością nigdy nie gasnącą, że przed Jego miłością pierzchły i znikły ciemności błędów, jest wskazówką miłego dnia wieczności, w którym zawsze błoga, zapełniająca wszelkie pragnienia serca jasność panuje, a najmniejsza nawet posępna snu i ciemności skaza światła i szczęścia błogosławionych nie przerywa, nie mroczy. Serce Pana Jezusa pełne ognia miłości, co płomienie nieskończonego miłosierdzia na wszystkie strony rzuca, a wokoło niego niezliczone miliony serc błogosławionych, wzajem nieustannie ogniem miłości płonących, z sercem Jezusa nierozdzielnie spojonych. Oto niebo, wieczność. Nabożeństwo zatem miesiąca miłości jest maluczkim wyobrażeniem owej błogosławionej wieczności, wyobrażeniem nieba.
Okres trzydziestu trzech lat życia wcielonego Pana Jezusa na ziemi. Miłość odwieczna Jezusa Boga, która raczyła uniżyć się, ukryć pod nędzną postacią człowieczeństwa, trzy lat trzydzieści trzy w takim wyniszczeniu zostawała. Przez lat trzydzieści trzy biło słodkie serce Pana Jezusa w ciele nam podobnym, a każde uderzenie tego serca nam poświęcone było. Toż samo serce z krwią, ciałem i bóstwem nierozdzielnie złączone, nie umarłe, ale żywe jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Oko zmysłów naszych nie może dostrzec tego życia, ale oczy ducha widzą, że takie ukrycie tajemnicy potrzebne jest dla utrzymania naszej wiary, zasługi. Oczy ducha przenikają poza tę tajemnic osłonę i widzą tu majestat Boga człowieka, wokoło liczne chóry niebian. Pojmują dusze wierne oczyma wiary, jak serce Boga wydaje swe miłości tętna, a przy Najświętszej Komunii czują, jak najdroższa krew Zbawiciela w ich krew się przelewa, jak najsłodsze serce Pana Jezusa porusza ich sercem. Wdzięczność zatem i wzajemna miłość ku Panu wiernych nie tylko poświęca wszystkie trzydzieści dni czerwca nabożeństwu miłości, ale jeszcze dodaje trzy dni miesiąca lipca, aby to nabożeństwo było wyrażeniem okresu trzydziestu trzech lat widzialnego życia Pana Jezusa na ziemi, aby pojedynczy dzień nabożeństwa przedstawiał podzięki i hołd Panu za każdy rok Jego poświęceń, Jego wyniszczenia się dla nas w naturze ludzkiej. Cokolwiek zaś tu podajemy pod względem trzydziestu trzech dni nabożeństwa do Najsłodszego Serca Pana Jezusa, nie jest jedynie pobożnym wymysłem, ale oparte na powadze i decyzji Kościoła. Stolica Apostolska, zatwierdzając miesiąc serca, nie tylko na to przeznaczyła trzydzieści dni czerwca.
i trzy dni lipca, ale jeszcze za każdy z tych trzydziestu trzech dni nadała odpust cząstkowy po dni trzysta i odpust zupełny w dniu dowolnie obranym, kto nabożeństwo Najsłodszego Serca Pana Jezusa przez wszystkie trzydzieści trzy dni odprawia. Uwielbijmy Pana Jezusa, Jego serce, Jego miłość niepojętą litanią do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy, przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się.
Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia, i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Akt poświęcenia ludzkości Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. O Jezu najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy od Ciebie nie odstąpili, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.